Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór Panie Przewodniczący.
Witam, dobry wieczór.
Witam pana posła, witam.
Witam serdecznie.
Bardzo mi miło.
5 minut, przepraszam panowie.
Dziękujemy za życzliwość. Mam nadzieję, że wspólne nasze wysiłki sprostają tym nadziejom Polaków, które ujawniły się 23 września.
Przepraszam, zanim zada pan pytanie, mam obowiązek przypomnieć o 5 minutach, nieprzekraczalnym terminie pana spotkania.
Pamiętam. Panie Przewodniczący, od ponad 4 lat jest Pan delegatem do Krajowej Izby Rolniczej. Od ponad 3 lat jest Pan radnym Sejmiku Zachodniopomorskiego. Jakie doświadczenia z pracy w samorządzie i tym gospodarczym, rolniczym, i tym terytorialnym chciałby Pan wykorzystać w Sejmie?
Znaczy doświadczenia nie są najlepsze. Ja nie mam się czego wstydzić. Bardzo nieaktywnym byłem, bardzo mało aktywnym radnym. Co do Izby Rolniczej, Krajowej Rady Izb Rolniczych, to uczestniczyłem tylko może na dwóch posiedzeniach, nie byłem. Natomiast ustawę, którą przyjęliście o działaniu izb rolniczych za poprzedniego rządu, ta ustawa bardzo małe daje prawa izbom rolniczym i pan przyzna, panie pośle, że tak jest. Izby rolnicze mają ograniczone prawa, ograniczone środki i tak dalej. Doświadczenia to jest na pewno to, że musimy po prostu przyjrzeć się tym samorządom, czy ta reforma samorządu, już przechodzę do samorządu no, i wojewódzkiego, samorządów powiatowych, gminnych, czy ta reforma była tak do końca słuszna i potrzebna. Ja uważam, że na takim etapie, jakim była Polska, to na pewno powiaty były nam niepotrzebne i tak kosztowne sejmiki też niepotrzebne.
Wielka zgoda. Cieszę się, że wspólnie poprawimy ustawę o izbach rolniczych.
Cieszę się również.
Drugie pytanie następujące. Jaką wizję tworzenia i poszanowania prawa ma samoobrona? A konkretnie jak samoobrona odniesie się do weta prezydenta w kodeksie karnym?
Znaczy, nasi adwokaci na pewno zapoznają się z tym, z kodeksem, znają go. Uważam, że kodeks powinien być zaostrzony. Zdecydowanie zaostrzony za najcięższe przestępstwa. Samoobrona tego nie kryła.
Ale będziecie za czy przeciw przy wecie?
Przy wecie będziemy za tym, aby odrzucić weto prezydenta.
A to interesujące. A jak zachowa się pan w razie ewentualnego weta w sprawie handlu w niedzielę? Supermarkety. Przed chwilą i słusznie zwracał pan uwagę na problemy targowisk polskich i drobnego i średniego handlu.
Supermarkety, Supermarkety chyba jako jedni z pierwszych, bo nie przypisujemy sobie wszystkiego, nie jesteśmy tacy pierwsi, najlepsi, najważniejsi, najmądrzejsi, absolutnie nie. Ale chciałbym powiedzieć, że my podjęliśmy walkę z supermarketami. I tu chciałbym powiedzieć, że jeden z supermarketów w Gdańsku rozebrano po wspólnej akcji samoobrony i kupców z Gdańska rozebrano. Jeden zatrzymano Budowę jego dalszą i rozbudowę w Kołobrzegu, tam gdzie ja mieszkam. To jest skuteczna walka.
Ale Samoobrona będzie przeciwna zakazowi handlu w niedzielę, czy za tym zakazem?
Jesteśmy przeciwni. Jesteśmy w tych supermarketach, handel w niedzielę odbywać się nie musi. My mieliśmy tak wspaniałą i mamy chyba tak dużą i wspaniałą sieć handlową w Polsce, że niekoniecznie tam trzeba w niedzielę jechać i zakupy robić, a przede wszystkim będziemy chcieli, żeby była promocja polskiej żywności, polskiego handlu, polskich sklepów, ładnych, małych, przyzwoitych, a nie tych dużych hal, gdzie sprzedaje się ludziom truciznę zachodnią.
Jakich relacji oczekuje pan przy udziale Samoobrony w procesie negocjacyjnej w sprawie integracji z Unią Europejską? Głównie chodzi mi o obszary związane z ochroną rynku krajowego i rolnictwa.
To znaczy myślę, że powinna być wyższa ochrona rynku naszego. Rolnictwo powinno dostać takie same warunki, jak mają rolnicy państw Unii. Nie zgodzimy się nigdy na to, aby zabrano nam, rolnikom polskim, dopłaty bezpośrednie. To, co Unia już planuje teraz, żeby te dopłaty zabrać, dlatego że Unia przeżywa wielki kryzys finansowy i pan poseł dokładnie o tym wie, bo wasi przedstawiciele negocjują też w Unii, czy są nawet obserwatorami. No to też dużo daje. My do tej pory dokładnych dokumentów, dokładnych danych na temat stanu negocjacji nie posiadaliśmy. Ja osobiście będę chciał brać udział w Komisji do Spraw Integracji Polski z Unią i być w Brukseli i postawić im twarde polskie warunki.
Jak chce pan pogodzić rolę przywódcy politycznego i związkowego?
Dziękuję bardzo, dziękuję. Przepraszam najmocniej, to już czas minął, przepraszam, dziękuję, do widzenia.
Kłaniam się. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, bardzo miło było.